Polacy to wiedzą, to teleturniej, w którym Polska jest odpowiedzią na wszystkie pytania. Robert El Gendy, witam i zapraszam na kolejny odcinek. Możecie spodziewać się zaskakujących pytań i jeszcze bardziej zaskakujących odpowiedzi, mając na uwadze choćby fakt, że tradycyjnymi polskimi daniami są chłodnik litewski, pierogi ukraińskie i ryba po grecku. Dobrze, że chociaż żurek jest staropolski. Ciekawe, co wiedzą o naszym kraju uczestnicy tego odcinka. Janusz Niedźwiecki, były lekarz, a także miłośnik Alp, przyjechał do nas z miejscowości Dywity, Tak. Dywity pod Olsztynem.
Tak.
Dokładnie. Bardzo blisko mojego rodzinnego miasta, stąd wiedziałem. Lekarz jakiej specjalizacji?
E, nie skończyłem, zająłem się innymi działalnościami.
O, a dlaczego?
No, kariera pociągnęła.
A czym się zajmowałeś później?
E, później założyłem największą firmę kurierską w Polsce. Sprzedałem U P S-owi.
O, no i czyli...
I potem w branży rozrywkowej trochę, ale nie powiem.
Dlaczego? A to jest naj, najciekawsze, branża rozrywkowa.
A, a nie. Nie, skąd show biznes?
Prowadziłeś teleturnieje.
Show biznes, straszna rzecz.
Okej. Byłeś menadżerem, blisko sceny, muzyka, film, aktorzy? Gdzie?
Tak, tak, tak.
Okej.
Celebrities, takie tam te elementy.
Rozumiem, okej. Dobrze. Jak przyjeżdżałeś, jaki miałeś plan?
No, po całość wygrać.
Idziesz na całość, idziesz po wszystko.
O tak.
I to mi się podoba. A będziesz się przy tym dobrze bawił?
Odwagi tylko, aby... No mam nadzieję.
To jest podstawa.
Nie będę się smucił, jak y, będą lepsi ode mnie.
I to jest podstawa w tym programie. Tego ci życzę. Uśmiechu do samego końca. Szymon Tolpa jest studentem, a także wielkim fanem lotnictwa. Skąd do nas przyleciałeś?
Cześć, przyjechałem e, z Warszawy.
To lotnictwo to jest twoja wielka pasja, ale która polega na tym, że ty obserwujesz, patrzysz, o tam przeleciał taki, taki mniejszy, większy samolot, czy, czy też, nie wiem, starasz się wsiąść za stery?
E, Przede wszystkim e, studiuję licencję zawodową pilota, e, ale też interesują mnie samoloty, które gdzieś tam latają nad naszymi głowami.
A studentem jesteś czego? Lotnictwa i kosmonautyki?
Prawa, nie, prawa lotniczego z zawodową licencją pilota liniowego.
Z czego jesteś mocny?
No przede wszystkim z lotnictwa, tak jak już mówiłem, ale także interesują mnie kulinaria i podróże.
No to wysokich lotów ci życzę w naszej rozgrywce.
Dziękuję bardzo.
Renata Hrycaniuk pochodzi z Łodzi. Cześć.
Cześć.
Czym się zajmujesz w Łodzi?
Jestem mamą dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Gratulacje.
Aczkolwiek nie pochodzę z Łodzi, tylko pochodzę z Krakowa.
Nie pochodzisz. O.
A w Łodzi mieszkam od czterech lat.
Jeżeli chodzi o twój charakter, to bardziej krakowski pozostał czy łódzki?
Pozostał krakowski.
Oszczędną jesteś mamą.
Nie, nie jestem oszczędną mamą, d-, ale jestem taka bardzo otwarta. Wręcz tutejsi znajomi mówią, że po mnie słychać i widać, że, że nie jestem z Łodzi.
Znaczy potwierdzam.
A dziękuję. <laughs>
Potwierdzam, ale jeżeli chodzi o dziecko, to córeczka czy synek?
Córeczka piętnaście miesięcy.
Ojej, to ja rozumiem, że to nawet nie masz czasu pewnie za, za dużo dla siebie.
Takie malutka.
Tak, ale wracam do pracy za tydzień.
Umiesz liczyć, jak każda osoba pochodząca z Krakowa. Trzeba korzystać z tego, że jest się w tym programie, bo jest trochę pieniędzy do wygrania.
Dokładnie. Miejmy nadzieję.
Danuta, Danuta Talowska, emerytowana pielęgniarka z Lublina.
Tak jest. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Cześć. Dzień dobry.
Dużo czasu masz na tej emeryturze? Czy to tylko stereotyp?
Y, cały czas już teraz mam dla siebie. Także jest super, super.
O, super. I co wtedy robisz?
Mogę nim dysponować tak, jak chcę, a najbardziej chcę spędzać czas z wnukami.
Mhm.
Uwielbiam mojego Mikołaja i moją Alunię. Aż się wzruszam, jak o nich myślę i mówię. Jak cztery i pół roczku ma Mikołaj, a Ala ma półtora roku.
A w jakim wieku są? Mm, to maluszki.
I to są moje szczęścia i skarby. Ojej.
Oj, Danusiu, to ja, ja mam taki pomysł. Zobacz, teraz oni może oglądają, może na nas patrzą.
<laughs> Pozdrawiam.
To pozdrów, buziaki może wysłać, o właśnie. No to super, czyli to są najwięksi kibice teraz.
Moje kochane. Tak jest.
Czujesz ich moc? Czujesz to wsparcie?
Tak.
Okej, a w czym się sama czujesz mocna? W jakich kategoriach?
Generalnie uważam, że jestem humanistką, więc takie humanistyczne kategorie jak język polski, no różne zabawy z językiem, trochę geografii, trochę biologii, trochę informacji o ziemi, o ludziach, tego typu rzeczy mnie interesowały i może sobie poradzę.
Okej. To wymieniłaś wszystkie kategorie, które u nas padały niemalże. Jakie będą dzisiaj, nie wiem.
Zobaczymy.
Zaraz się przekonamy. Na początek zasady tej gry. Po pierwsze rozgrzewka, po drugie pojedynek, no i wreszcie po trzecie finałowa obrona. To rundy, podczas których zawodnicy będą odpowiadać na pytania, a na końcu czeka nawet ponad czterdzieści tysięcy złotych. W pierwszej rundzie wszystkie pytania zostały podzielone na dziesięć kategorii. Oto one. Atrakcje turystyczne, film, język, literatura i teatr, muzyka i taniec, nauka i technika, niespodzianka, sztuka i zabytki, telewizja, znani Polacy. W rozgrzewce każdy z uczestników po kolei naprzemiennie odpowiada na dwa pytania z dziesięciu kategorii, które każdorazowo sam wybiera. Na udzielenie odpowiedzi A albo B uczestnicy mają pięć sekund, a każda prawidłowa odpowiedź to tysiąc pięćset złotych. W tej rundzie nikt nie odpada, za to wszyscy mogą się obłowić. No to skoro znacie już zasady, to bierzcie się do roboty. Zaczynamy?
Tak jest.
Zaczynamy.
No to gramy. Janusz, ty będziesz odpowiadał pierwszy. Z której kategorii?
Poproszę film.
Które wydarzenie historyczne jest głównym wątkiem filmu Jana Komasy Miasto czterdzieści cztery? A. Powstanie styczniowe. B. Powstanie warszawskie.
B. Powstanie Warszawskie.
Prawidłowa odpowiedź. Dobrze zacząłeś. tysiąc pięćset złotych już na twoim koncie. Widziałeś ten film?
Dziękuję. Tak, widziałem.
I jak, co możesz powiedzieć tym, którzy nie oglądali?
Dobrze oddane. Potrzebne są takie filmy w ogóle.
Szymonie, czas na ciebie.
Poproszę atrakcje turystyczne.
Drewniana świątynia Wang, przeniesiona z Norwegii, jest dziś atrakcją turystyczną. A. Zakopanego. B. Karpacza.
Odpowiedź B.
Bardzo dobrze. Znałeś tę odpowiedź. Ty byłeś, widziałeś?
Tak, byłem w szkole podstawowej na Zielonej Szkole, także gdzieś jeszcze w mojej pamięci są jakieś wspomnienia z tego wyjazdu.
Bardzo dobra pamięć. No ale ty jesteś młodym człowiekiem i jak każdy student pewnie na bieżąco różnych rzeczy się uczysz. Czy to są ciężkie studia?
Dokładnie. Tak, studia są ciężkie, natomiast są związane z wymarzonym zawodem, także nie narzekam.
Nie narzekasz. Teraz niech poleci Renata. W którą kategorię?
Telewizja.
Bardzo proszę. Ile małżeństw wzięło udział w pierwszej edycji Czaru Par w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku? A. czternaście, B. pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt cztery.
Zabrzmiało tak, a sobie strzelę.
<laughs> Dokładnie tak.
Tak było? Okej. Okay. Danuta, czas na ciebie.
Może język spróbujmy.
Frajerka w gwarze podhalańskiej to A. Żona, B. Kochanka.
Myślę, że kochanka.
Myślę, ba, jestem przekonany, że dobrze powiedziałaś. Może to też oznaczać narzeczoną. Ale wyrównana rywalizacja nam się szykuje. Danusiu, poza wnukami masz czas dla siebie i co wtedy robisz?
Rozrywki umysłowe wszelkiego rodzaju.
Krzyżówki?
Krzyżówki, teleturnieje wiedzowe uwielbiam od lat i wreszcie się odważyłam wziąć udział. Bardziej niż książka w tej chwili, no niestety internet, nowinki, film.
Dobra, zamykamy temat i idziemy dalej do kolejnego pytania. Do ciebie właśnie, Januszu, się zwracam. Która tym razem kategoria?
Poproszę literaturę i teatr.
A pytanie z tej kategorii brzmi, kto jest autorem słów Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz.
Jan Kochanowski.
A. Adam Mickiewicz, B. Jan Kochanowski.
Jan Kochanowski B.
Jaka to fraszka?
Fraszka? Yy, wiesz, że nie wiem.
Na zdrowie. Ja wiem, że wiesz.
Na zdrowie.
<laughs> Na zdrowie.
<laughs> Rzeczywiście.
Szymonie, co tym razem?
Poproszę znanych Polaków.
Gdzie spoczywa Tadeusz Kościuszko? A. W West Point. B. Na Wawelu.
Odpowiedź A.
Ależ nie. Na Wawelu. Pierwotnie w tysiąc osiemset siedemnastym roku został pochowany w Szwajcarii. Tam zresztą zmarł. No ale teraz chodziło o Wawel. Tam rzeczywiście spoczywa Tadeusz Kościuszko. Czas na Renatę.
To masz znowu tą telewizję.
Ulubionym powiedzeniem zagranego przez Wiesława Gołasa, głównego bohatera serialu Droga jest A. Absolutnie. B. W rzeczy samej.
Odpowiedź B.
Absolutnie nie. Chodziło o absolutnie tak. To była odpowiedź prawidłowa, czyli chodziło o A. Danusiu, jaką sobie wybierzesz teraz kategorię?
Um, kusi mnie muzyka i taniec, ale spróbujmy niespodziankę może. Niespodzianka.
Lubisz się zaskoczyć. Wszystkie gatunki nietoperzy występujące w Polsce podlegają ścisłej ochronie. A ile tych gatunków jest? A. dwadzieścia sześć lub więcej. B. Mniej niż dwadzieścia.
dwadzieścia sześć lub więcej.
Czy to był strzał?
To był strzał.
W dziesiątkę.
Ale cieszę się bardzo.
W trzy tysiące złotych. E, ostatnie pytanie tej naszej rozgrzewkowej rundy. Myślę, że każde się z was rozgrzało, prawda? Macie jakieś pytanie? Nie?
Nie.
Idziemy dalej?
Idziemy.
Tak jest.
Jedziemy.
Okej, będę miał zaraz ja sporo pytań. Czas na pojedynek. W drugiej rundzie na naszych uczestników czeka dwadzieścia pytań z tych samych dziesięciu kategorii. Zawodnicy sami zgłaszają się do odpowiedzi przyciskiem i mają pięć sekund na odpowiedź. Za udzielenie prawidłowej dostają dwa tysiące złotych, a w wyniku nieprawidłowej odpowiedzi tracą dwa tysiące. Chyba że tyle nie mają, wtedy zostanie im zero, nul, nikt. Jeśli nikt się nie zgłosi, to wszyscy tracą tysiąc złotych, a więc promujemy aktywność i karcimy za jej brak. Zwycięzca pojedynku wchodzi do finału. No, ostrzegam, że nie każdy tutaj wyjdzie zwycięsko z tej batalii, ale na tym polega pojedynek. Zaczynamy! Pierwsza kategoria to atrakcje turystyczne. Najwyższym szczytem Korony Gór Polski są Rysy. A który szczyt z tej listy jest drugi pod względem wysokości? Danuta.
Kozi Wierch.
To Babia Góra, królowa Beskidów, tysiąc siedemset dwadzieścia trzy metry. Śnieżka jest trzecia. Kategoria film. Franciszek Dolas, bohater komedii Tadeusza Chmielewskiego, przedstawia się jako Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Kto grał tę postać? Danuta?
Marian Kociniak.
Tak niepewnie patrzyłaś na mnie, ale szybko się odegrałaś. Prawidłowa odpowiedź. Kolejna kategoria to język. Łut szczęścia to drobne zdarzenie, od którego uzależniony jest czyjś sukces. A jaką wielkość fizyczną kiedyś mierzono w łutach? Danuta.
Masę.
Masę wiedzy masz na ten temat między innymi. Kolejna dobra odpowiedź. Literatura i teatr. W której porze roku rozpoczyna się akcja Chłopów Władysława Reymonta? Danuta.
Jesienią.
Znowu na zielono. Dobrze. Muszę tylko sprawdzić, czy pozostali macie ręce na przyciskach gdzieś blisko? Okej. Muzyka i taniec. Wirtuozem którego instrumentu był Artur Rubinstein? Danuta.
Fortepianu.
dziewięć tysięcy złotych. Na tym etapie. Kolejna kategoria. Nauka i technika. W którym mieście znajduje się Centrum Nauki Eksperyment? Szymon.
W Gdyni.
Bardzo dobra odpowiedź. Kolejna kategoria to niespodzianka. Jak popularnie nazywa się bałtycką rybę stornię? Danuta?
Tilapia. Ale to strzelam zupełnie.
Zobaczmy, czy chodziło o tilapię. Przyglądasz się, rozpoznajesz tę rybę?
Flądra.
To jest jaka ryba?
Flądra.
To jest flądra. To jest flądra. Kolejna kategoria to sztuka i zabytki. Czyj pomnik stoi na placu przed archikatedrą gnieźnieńską? No to zobaczmy. Czy już wiecie, poznajecie?
Bolesław Krzywo... Chrobry.
Kazimierz.
Bolesław Chrobry.
Janusz powiedział, ale nie przycisnął przycisku, kiedy trzeba było. Nie wyrobiłeś się w czasie, zresztą nikt się nie wyrobił, każdemu dlatego odjęliśmy po tysiąc złotych. A to był Bolesław Chrobry, tak jak powiedział Janusz. Kolejna kategoria telewizja. Ojciec Mateusz, tytułowy bohater serialu, zanim został proboszczem w Sandomierzu, przebywał na misji. W którym kraju? W Białorusi. Na Białorusi. To była prawidłowa odpowiedź. Znani Polacy. Jak nazywał się terapeuta niosący pomoc uzależnionym i bezdomnym, organizator i założyciel Monaru i Markotu? Danuta.
Kotański, Marek Kotański.
Prawidłowa odpowiedź. Marek Kotański. Jesteśmy na półmetku. Wszystko jeszcze może się wydarzyć. Blisko jesteście przycisków? Blisko. Atrakcje turystyczne. Najpierw popatrzmy, może to wam ułatwi zadanie.
W którym mieście znajduje się ten rynek? Najszybsza Renata.
Kraków.
No ty akurat musiałaś to wiedzieć. Rozpoznałaś swoje rodzinne miasto.
Dokładnie.
Kolejna kategoria film. Orła, polską nagrodę filmową w dwa tysiące piątym roku za najlepszą główną rolę kobiecą przyznano aktorce, która zagrała mężczyznę. Kogo? Danuta?
Nikifora Krynickiego. Krystyna Feldman.
Pełna odpowiedź, prawidłowa. Kolejne dwa tysiące złotych na twoim koncie. Czas na język. Na co według przysłowia jest czas po karnawale? Na gorzkie żale.
No tak.
Literatura i teatr. Co latało wysoko w pierwszym zdaniu powieści Kolumbowie, rocznik dwudziesty Romana Bratnego? Renata.
Bociany.
Takie trochę mniejsze, jaskółki. No ale
Ale przynajmniej ptaki.
Taki.
było zresztą w pytaniu. Co latało wysoko w pierwszym zdaniu powieści Kolumbowie, rocznik dwudziesty Romana Bratnego.
Soko.
Jaskółki. Kolejna kategoria. Muzyka i taniec. W którym mieście odbywa się kultowy festiwal, który przez pierwsze dziesięć lat istnienia działał pod nazwą Wielkopolskie Rytmy Młodych? Renata?
W Poznaniu.
W Jarocinie. Moi drodzy, do końca zostało pięć pytań. A teraz czas na kategorię nauka i technika. Jakie nazwisko nosili dwaj polscy konstruktorzy? Czesław, nazywany ojcem polskiego lotnictwa, i jego syn Tadeusz, pionier motoryzacji. Szymon.
Żwirek i Wigura.
Czesław i Tadeusz na nazwisko mieli Tański. Teraz będzie niespodzianka. Który licznie występujący w Polsce ptak ma nazwę identyczną z tytułem znanej baśni i imieniem jej głównej bohaterki? Janusz.
Łabędź. Kaczątko brzydkie.
Kopciuszek.
Ops.
No to było trudne, podchwytliwe.
Mhm.
Sztuka i zabytki. I najpierw popatrzymy na ekran.
W Świdnicy i Jaworze stoją dwie perły architektury baroku. Jak się je nazywa? Danuta?
To są świątynie pokoju.
Prawidłowa odpowiedź. Kościoły pokoju też bym zaliczył. Kolejna kategoria. Telewizja. Który serial rozpoczynał się piosenką o słowach? Jedno życie, a spraw tyle, ugryźć sam nie jesteś w stanie. Zmiennicy. Może jakbym zaśpiewał, byłoby łatwiej, ale śpiewać nie umiem. Kolejna kategoria to znani Polacy. Który z polskich twórców jako jedyny do tej pory otrzymał Złotą Palmę dla najlepszego reżysera? Janusz.
Wajda.
Za film Zimna Wojna Pawlikowski. Janusz, kiwałeś, ale ja ci powtórzę raz jeszcze, żeby to wybrzmiało. Wajda i Polański. Ich filmy dostały Złote Palmy, a nie oni za reżyserię.
Tak.
Także dlatego wszystko jest już teraz jasne, bo możemy zamknąć tę rundę.
Jasne.
Pojedynek się sam rozstrzygnął, jak widzicie. Cieszę się z uśmiechów mimo wszystko. Chyba dobrze się bawiliście. Czegoś nowego można było się na pewno nauczyć. Na tobie, Danusiu, gratuluję dziewięć tysięcy złotych.
Dziękuję.
Z taką sumą automatycznie awansujesz do naszego finału. Mam jedno pytanie tylko do ciebie. Czy chciałabyś zabrać kogoś do tego finału, czy zagrasz sama?
No, bardzo bym chciała zabrać kogoś do finału, najchętniej wszystkich y, moich współgraczy, no ale w takiej sytuacji spróbuję sama.
Masz do tego pełne prawo. Gratuluję raz jeszcze. Dzięki wielkie. No to, drodzy Państwo, czas na ostateczną rundę, czyli finałową obronę. Danusia, emerytka, babcia i to jaka babcia, tak bardzo oddana, uśmiechnięta od samego początku. Oaza spokoju wydawać by się mogło, ale jak włączyła ten pierwszy bieg, jak to poszło później dalej, no odsadziłaś konkurencję, nie dałaś im żadnych szans.
Y, tak się jakoś udało. Tam w dwóch miejscach troszkę się spóźniłam, byłoby jeszcze lepiej, ale cieszę się bardzo z tego, co się udało zdobyć.
Mhm. A jak, a jak wnuki do ciebie mówią?
Babcio.
Babcio?
<laughs> Babcio, to Mikołaj. Alunia na razie jeszcze nie. Ona się bierze za rączkę i ciągnie, prowadzi tam, gdzie, gdzie chce, żeby babcia się znalazła.
W naszym finale będziesz miała dziewięćdziesiąt sekund na to, żeby odpowiedzieć prawidłowo na dziesięć zadanych przeze mnie pytań. Jeżeli się pomylisz, z twojego konta ubędzie dziesięć procent. Ja będę czytał wtedy kolejne pytanie. Odpowiedzi tak lub nie. Poczekaj do końca, aż przeczytam pytanie. Chyba wszystko jest jasne, prawda? Bronisz dziewięciu tysięcy złotych.
Jasne. Oby z powodzeniem. Zobaczymy.
To co?
Ja jestem gotowa.
Ja też. Czas start.
Traszki nie mają ogona, tak czy nie?
Nie.
Dzień Nauki Polskiej był po raz pierwszy obchodzony w dwa tysiące dwudziestym roku, tak czy nie?
Tak.
Cytat z dziecięcej rymowanki brzmi: idzie rak, nieborak, jak uszczypnie, będzie krwiak. Tak czy nie?
Nie.
Akcja powieści W pustyni i w puszczy rozpoczyna się w Egipcie, tak czy nie?
Tak.
O kimś, kto czegoś nie potrafi lub na czymś się nie zna, mówi się, że ma to w małym palcu, tak czy nie?
Nie.
Flaga w sali obrad powinna być umieszczona po prawej stronie mównicy, patrząc od strony publiczności, tak czy nie?
Nie.
Skoki narciarskie w Zakopanem są jedną z konkurencji Igrzysk Europejskich dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tak czy nie?
Nie.
Teoria architektoniczna, nad którą pracował polski architekt pochodzenia fińskiego Oskar Hansen wraz z żoną Zofią, nosi nazwę formy zamkniętej, tak czy nie?
Nie.
Oregano, lebiodka pospolita i dziki majeranek to nazwy tej samej rośliny, tak czy nie?
Tak.
Dewiska to mała kieszonka na zegarek z łańcuszkiem, tak czy nie?
Nie.
Zespół Skaldowie stworzyli Krzysztof Klenczon i Seweryn Krajewski, tak czy nie?
Nie.
Ja nie mam więcej pytań.
Wow.
Wow, wow, super.
Super. Super.
Nawet dużo czasu jeszcze zostało. Dokładnie jedenaście sekund.
No to mogę odetchnąć.
Możesz odetchnąć. Nie było, nie było tych nerwów za dużo, prawda?
<laughs> Cieszę się bardzo.
Malutki jeden błąd tylko się wydarzył. Jeden błąd, a więc całkiem pokaźna suma jest do zgarnięcia.
Dopuszczalne. Cieszę się bardzo.
Wyjeżdżasz z naszego programu z kwotą ośmiu tysięcy stu złotych.
Super.
Wielkie gratulacje.
Dziękuję.
Będzie, będzie z czego kupować prezenty i rozpieszczać wnuki.
Oj tak.
Okej, a dla siebie co zrobisz?
A dla siebie? Dla siebie to potrzymam te pieniądze na koncie i tak będę co jakiś czas sprawdzała i się cieszyła, <laughs> że są. Nie będę się spieszyła z ich wydaniem, ale znajdą się potrzeby takie na umilenie codzienności, uprzyjemnienie sobie życia.
Mam nadzieję, że my tutaj też uprzyjemniliśmy tobie życie.
Naprawdę w znacznym stopniu. Dziękuję bardzo.
A ty nam również. Świetna atmosfera.
Dzięki.
Bardzo ci dziękuję. Bardzo się cieszę z tej wygranej również.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Do zobaczenia w przyszłości, mam nadzieję.
Do zobaczenia w przyszłości. Drodzy Państwo, no zapowiedziała się Danusia, czyli będzie.
Tak, tak, tak. Obowiązkowo.
Okej, ale nie w następnym odcinku, w przyszłości. Myślę, że Państwa zachęciliśmy do tego, żeby nas oglądali. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Wielkie gratulacje.
Dzięki, dzięki, ale się cieszę.